Jesteśmy nadal w Izbie Stanisława Starowieyskiego i to już jest ostatnie pomieszczenie i właściwie tutaj jest bardziej ukazana jego praca na rzecz społeczności, narodu, Kościoła i tworzenia właśnie tego dzieła, jakie on tutaj zorganizował na naszym terenie. Więc Stanisław Starowieyski, jak wiemy, wziął ślub w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku z Marią Szeptycką, a już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku zorganizował pierwsze rekolekcje dla nauczycieli, bo tu komunizm bardzo naciskał już na społeczność, a na, przede wszystkim na nauczycieli, bo przez nauczycieli wpływa się na młodsze pokolenie. Więc Stanisław widział potrzebę i tak coraz więcej tych rekolekcji, coraz więcej, później rekolekcje dla mężczyzn, dla kobiet, bo wtedy oddzielnie organizowano, dla młodzieży męskiej, dla młodzieży żeńskiej. I coraz więcej oczywiście we współpracy z księżmi z parafii. I w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku powstaje Akcja Katolicka w Polsce. To jest ruch stworzony przez, zaproponowany przez papieża, żeby odnowić wszystko w Chrystusie. Był to czas, kiedy masoneria mocno działała w świecie i papież widział, nie widział innej możliwości, żeby ratować wiarę ludzi i ratować Kościół, więc zaprosił do współpracy ludzi świeckich, żeby wspólnymi siłami świeccy i duchowieństwo tworzyli jeden Kościół i walczyli o Chrystusa. No i Stanisław też od razu się włączył w to wszystko. Oczywiście, że Akcja Katolicka w Polsce powstała, decyzja właściwie o akcji katolickiej została podjęta na płaszczyźnie episkopatu, czyli biskupi zdecydowali, że tak, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku powstaje Akcja Katolicka w Polsce, z tym, że każdy biskup organizował ją w swojej diecezji, kiedy mógł i kiedy to było możliwe. Więc Stanisław Starowieyski, jak już dowiedział się o tej akcji katolickiej, nie czekał, aż biskup, bo wtedy Zamojszczyzna należała pod diecezję lubelską, nie czekał, aż biskup Leon Fulman, biskup diecezji lubelskiej, zdecyduje się na akcję katolicką. On już rozpoczął ją tutaj w Łaszczowie i w Tomaszowie. Także ten sam biskup, Marian Leon Fulman, mianował go już w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku prezesem Akcji Katolickiej na Tomaszów. I w, później zaraz niedługo powstała Akcja Katolicka w Lublinie, więc ten sam biskup mianował go już w trzydziestym drugim roku wiceprezesem Akcji Katolickiej na diecezję lubelską, gdzie Łaszczów, a gdzie Lublin. Do Łaszczowa stąd czterdzieści kilometrów, do Lublina sto, na tamte czasy.
A już w trzydziestym, i to są skany, o które poprosiłam z diecezji, z kurii diecezji lubelskiej. A w trzydziestym piątym roku, tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, ten sam biskup Leon Fulman mianował go prezesem Akcji Katolickiej na diecezję lubelską. Także ten człowiek naprawdę postępował bardzo szybko w tej posłudze Kościoła i naszej ojczyzny. Więc zorganizował różne spotkania, różne rekolekcje, dalej młodzieży męskiej, młodzieży żeńskiej, mężczyzn, kobiet. Tutaj mamy cały obraz pokazany jego zaangażowania. <clears throat> Oczywiście jest to współpraca kapłanów z ludźmi, z ludźmi świeckimi, także że to, że podobno jednego roku w Tomaszowie na takie spotkanie formacyjno-modlitewne zebrało się dziesięć tysięcy ludzi. Na tamte czasy komunikacji, środków komunikacji to naprawdę niesamowite. Ale ludzie rzeczywiście się garnęli, bo Stanisław wybierał jak najlepszych prelegentów, jakby księdza profesora Rostworowskiego czy Woronieckiego, także to było niesamowite. Oprócz tego jeszcze organizował pielgrzymki do Częstochowy, do Krakowa, żeby motywować ludzi, żeby naród naprawdę brał odpowiedzialność <clears throat> za swoją przyszłość w swoje ręce, a też nie był obojętny na potrzeby ludzi swojego środowiska. Co piątek razem z księdzem proboszczem Dominikiem Majem jeździli do rodzin ubogich i udzielali im pomocy. Też nie patrzył na to, kto jakiego wyznania, jakiej narodowości. Kiedyś w nocy, a tam było dużo i Żydów, i Ukraińców w Łaszczowie, kiedyś w nocy przychodzi Żyd do Starowiejskich i puka do okna i mówi: panie dziedzic, niech pan zapali samochód, zawiezie moją żonę do szpitala, do Tomaszowa, bo rodzi dziecko, nie może urodzić, może umrzeć. On szybko zorganizował transport, przewieziono matkę z dzieckiem, matkę rodzącą dziecko do Tomaszowa i przy pomocy lekarza szczęśliwie urodziła i uratował zdrowie i dziecko, dziecka i, i matki. Także naprawdę przepięknie pracował. Wiele obowiązków na pewno spadało na żonę, bo to przecież on ciągle był w drodze, gdzieś tam jakieś spotkania, jak to w Akcji Katolickiej, takim ruchu. Ale, ale chociaż pan Andrzej mi mówił, że tata też bardzo mocno zajmował się rodziną. Jak wracał, to siadał do fortepianu, grał nam, albo bawił się z nami w ciuciubabkę, albo w tam inny, albo czytał coś. Także był bardzo tak zajęty też rodziną i kochający swoje dzieci. No i to wszystko kończy się z chwilą wybuchu drugiej wojny światowej.
Najpierw, tak jak mówiłam, wkraczają tutaj Rosjanie i w tym czasie brat Stanisława, Marian, o którym mówiłam tam na początku, był u niego. Ja myślałam, że on przyjechał w odwiedziny, ale mi ksiądz Marek Starowieyski, czyli syn Mariana, mówił, że nie, że tata opuścił swoje tereny tam koło Krosna, Ustrobna, Bratkówka, żeby ukryć się przed Niemcami, żeby nie wydać, bo on prowadził firmę wydobywania nafty, żeby nie zdradzić całej tej tajemnicy. No i przychodzą Rosjanie, wojska rosyjskie, aresztują obydwóch, i Stanisława, i Mariana, wsadzają na, na wóz i wiozą, nie wiadomo gdzie. Nadjechali nad lasy, a Stanisław te lasy znał, bo to były jego lasy, w stronę, jechali w stronę Tomaszowa Lubelskiego. Nadjechali nad lasy i Stanisław mówi do swego brata, słuchaj, pryskajmy. <clears throat> Zarzucili im jakieś szuby na głowy, zeskoczyli z wozu, uciekli w las. Stanisław słyszał strzał, ale nie wiedział, co się stało. I jemu udało się uciec, natomiast Marian zginął bez wieści. Do tej pory, nawet ksiądz Marek Starowieyski mówił ostatnio, do tej pory rodzina nie wie, co się z nim stało. Czy został zabity, czy wywieziony na Syberię, bo szukano jego grobu, jego kości, przez Czerwony Krzyż szukano, ale nikt nie wie. Ja przypuszczam, że mogli zabić i wrzucić do wody, bo, bo, bo zostałby jakiś ślad. Także rodzina nie wie, jak zginął. Stanisławowi udało się uciec. Przebrał się na takiego dziada i tam bocznymi drogami przyszedł tutaj do, do Łabuń, do teścia, bo już żona Szeptyckiego nie żyła, w trzydziestym trzecim roku zmarła. I zatrzymał się tu jakiś czas i po dwóch tygodniach wrócił do Łaszczowa, kiedy już <clears throat> wojska rosyjskie odeszły. I opowiadał mi pan Andrzej, że siedzieliśmy przed... Andrzej miał wtedy dziewięć lat. Siedzieliśmy przed domem, bawiliśmy się w piasku z tą młodszą siostrą Izą i ona się podnosi i mówi: Andrzej, uciekajmy, bo dziad idzie. A ja mówię, się podniosłem, bo on rzeczywiście przebrał się na takiego dziada, rozczochrane włosy, zapuszczona broda, pasem się słomianym przepasał, w jakieś szlachmany się ubrał.
A ja się podniosłem, patrzę, patrzę i to tata! I rzucił się mu w ramiona, szczęśliwy, że ojciec wrócił, no bo nie wiedzieli, co, co się o sobie, nie wiedzieli, co się działo. No i niestety nie na długo tego szczęścia było, bo później już wkraczają Niemcy i dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku jedna grupa żandarmerii jedzie do Łaszczowa, aresztują Stanisława Starowieyskiego, księdza Dominika Maja, proboszcza parafii, który był dla nich takim spowiednikiem, kierownikiem duchowym, a druga grupa żandarmerii przyjeżdża tutaj do nas do Łabuń. Aleksander Szeptycki już nie mieszkał tam w swoim dworku, tylko przyszedł tutaj do, do nas i mieszkał w Kasztelanówce i codziennie przychodził na mszę świętą do kaplicy. I był to już koniec mszy świętej, on służył jako ministrant. Był koniec mszy świętej, Niemcy wywołali siostrę, powiedzieli, że przyjechali po Szeptyckiego. I siostra dała znać Szeptyckiemu i opowiadała mi taka starsza siostra, która była świadkiem, że jak wychodził z kaplicy, to tylko zrobił taki gest pożegnalny, że to jest ostatnie widzenie. I tak się stało. Wywieźli ich wszystkich na rotundę, kazali im biegać wokół rotundy, a on już był człowiekiem starszym, miał siedemdziesiąt cztery lata. Oprócz tego był bardzo poważnie chory na serce. Zawsze miał lek przy sobie, żeby w razie jak się źle poczuje, żeby się ratować. Więc przystanął, być może żeby wziąć lek. Takie mamy, takie mamy świadectwo jednego człowieka, który był świadkiem tego w obozie. Niemiec uderzył go kolbą w plecy, on upadł i śmierć na miejscu. Człowiek przejeżdżał wozem jakiś, kazano wrzucić ciało na, na wóz i zawieziono do starego szpitala. I siostry później na drugi, zaraz po tym, po aresztowaniu, poszły pieszą, żeby mu zanieść coś do jedzenia i spotkały człowieka, który został zwolniony z tego więzienia i, i powiedział siostrom, że już nie żyje, że jest w szpitalu. I siostry pojechały tam, poszły do szpitala, załatwiły trumnę. My na drugi dzień zabrano jego ciało i pochowano na naszym cmentarzu obok jego żony. Natomiast pozostałych więźniów, którzy nie chcieli podpisać podpiskę, bo wielu naprawdę pozostało wiernych Polsce i, i swojej tożsamości, ale wielu niestety uległo Niemcom, <clears throat> chociaż wstydzili się i to robili po kryjomu.
Więc wszystkich wywieziono później do Zamku Lubelskiego, gdzie były też ciężkie więzienie niemieckie, a z Zamku Lubelskiego później wywieziono do obóz, obozów koncentracyjnych Orangen-Sachsenhausen i do Dachau. To są listy Stanisława Starowieyskiego pisane do jego żony do Łaszczowa. On pisał je po niemiecku, przetłumaczył nam Jan Kazimierz. Ten list jest jako relikwia Stanisława Starowieyskiego, do czego nawiążę przy tamtych zdjęciach. On zawsze pisał, że wszystko dobrze w tych listach, no bo najpierw nie mógł pisać prawdy. Na pewno też nie chciał martwić i żony, i dzieci, ale tracił coraz bardziej zdrowie, bo musimy pamiętać, że on miał chore nogi, zapalenie głębokich żył, a w warunkach obozowych niemieckich wiemy, jak to wszystko wyglądało. Ciężka praca, straszny głód, wszy, pluskwy, brak higieny. Przy tym jeszcze Stanisław zachorował na świerzb, więc ich, tych chorych na świerzb oddzielano do oddzielnego bloku i stosowano taką, takie leczenie, że wysyłano tych, jako to kuracja już ostateczna, wysyłano tych chorych na świerzb do odległych prysznic o dwa kilometry, zimnych prysznic, największe mrozy, minus dwadzieścia, minus trzydzieści. I to tylko w tych pasiakach. Więc może każdy musiał wziąć tą prysznicę, więc to czasu trwało. Więc ten człowiek rzeczywiście bardzo szybko tracił zdrowie. Rany się pootwierały, te żyły się pootwierały, krew zaczęła lać się, ropa, to, więc to pewnie już zaczęło zakażać cały organizm. Więc więźniowie proponowali mu, żeby poszedł do szpitala obozowego w Dachau. Ale on nie chciał iść do szpitala, bo był bardzo znienawidzony przez Niemców, bo on starał się jakoś bardzo pozytywnie wpływać na, na ludzi, bo ludzie nie wytrzymywali tych warunków, albo dużo takich było, co sobie odebrało życie, albo psychicznie wysiadali. A on, jak ktoś prosił o kawałek chleba, to świadkowie mówią, że on był bardziej w potrzebie tego kawałka chleba, ale jak ktoś prosił, zawsze się podzielił. A też miał taką, taki sposób podtrzymywania ducha y, tych ludzi, że słuchajcie, tu nie jest tak źle, tu czasem słonko zaświeci, czasem wiaterek powieje, czasami możemy ze sobą porozmawiać, a w czyśćcu tego nie będzie. Więc to Niemcom się nie podobało.
No ale w końcu dał się namówić, żeby go zaprowadzić do tego szpitala w Wielką Środę w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. I na portierni tego szpitala był kapo, który strasznie nienawidził Stanisława. Jak go zobaczył, zbił go, wypędził i, i nie przyjął do tego szpitala. Wielki Piątek jego stan już był tak krytyczny, że Niemiec, który pilnował bloku chorych na, na świerzb, zdecydował się sam zaprowadzić go do szpitala. Oczywiście przy pomocy więźniów, bo on już nie mógł iść. No i był ten sam kapo. Jak go zobaczył, to już wtedy nie wytrzymał ze złości, a mieli podkowy żelazne pod butami. Skopał go, połamał mu żebra, on upadł, stracił przytomność, krew się lała, Niemiec uciekł, a jego więźniowie zabrali nieprzytomnego na blok. I po jakimś czasie Stanisław odzyskał przytomność i zwrócił się do swego przyjaciela Adama Sarbinowskiego, o którym też coś powiem, z prośbą, że słuchaj Adam, ja już nie zobaczę ani mojej rodziny, ani mojej ojczyzny, ja już odchodzę. Ale ty jak wyjdziesz z obozu, to pojedź do mojej żony do Łaszczowa i powiedz, że zmarłem w Wielki Piątek, tak jak Pan Jezus. Ale on przeżył jeszcze Wielki Piątek. W Wielką Sobotę jeszcze więźniowie zanieśli go pod druty, bo księża, nawet ksiądz Dominik Maj, byli w tym samym obozie, tylko drutami rozdzieleni. Zanieśli go pod druty do księdza Dominika Maja, być może on jeszcze się wyspowiadał, nawet może przyjął komunię świętą. I zmarł w nocy z dwunastego na trzynastego kwietnia, czyli w noc zmartwychwstania Chrystusa. Rano spalono jego ciało w krematorium. Opowiadał, a w ogóle to ten Adam Sarbinowski całą tą historię jego tych ostatnich chwil życia napisał w takim, opisał w takim liście do swego przyjaciela profesora z KUL-u. I on w tym liście pisze tak, że Stanisław Starowieyski to był taki gorliwy katolik, modlił się i modlił się, ciągle się modlił, nawet nie wiedział, jakie to pacierze. A ja, bo on pochodził z Chełma i to była Lubelszczyzna i spali obok siebie, więc mieli czas na rozmowy, najpierw na temat Lubelszczyzny, a później Stanisław powoli, powoli przeszedł na tematy wiary, religii i Pisze tak ten Adam Sarbinowski. Stanisław gorliwy katolik, modlący się, a ja wojujący ateista. Bo to był nauczyciel w Chełmie, a tam komunizm już mocno działał. I y, tak jak Stanisław Starowieyski, pisze tak w, w liście, tak jak Stanisław Starowieyski y, czuwał nade mną y, za życia, żebym y, nawrócił się, żebym zmienił życie, żebym poszedł do spowiedzi, y, żebym nie został potępiony, tak również, bo on czuł, że Stanisław Starowieyski nad nim czuwa. Tak również Stanisław Starowieyski czuwał nade mną po śmierci, żebym nie odebrał sobie życia, żebym nie został potępiony. I dziękuję Bogu, że spotkałem świętego. Tak kończy ten list. I pisze też w tym liście, że jak wynoszono jego ciało do krematorium, to wszyscy więźniowie zdjęli czapki, co przed żadnym innym więźniem tego nie robiono. Spalono jego ciało, zebrano prochy do urny, urnę włożono do skrzynki i tą skrzynkę przysłano do żony. Ona przyjechała z tą skrzynką tutaj do Łabuń, do swego brata, bo jeszcze brat tutaj zarządzał tym majątkiem, choć to był już niemiecki majątek, ale on musiał tutaj prowadzić to wszystko. I poszli z tą skrzynką do kościoła parafialnego, my mamy opis tego. Poszli do kościoła parafialnego, żeby sprawdzić, czy na pewno to są prochy spalonego ciała. Otwarli urnę i stwierdzili, że tak, bo były kawałki kości niespalonych. No i pochowali tutaj go na cmentarzu. Mamy tutaj właśnie zdjęcie tego cmentarza na planie koła. Tutaj jest krzyż, który był postawiony w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, a więc sześć lat po przybyciu sióstr. Obecnie nie ma już tych drzew, zostały usunięte z cmentarza. Jeszcze jedno miejsce znalazło się dla, dla Aleksandra Szeptyckiego, czyli juniora, czyli wnuka Aleksandra, naszego fundatora. Grób Stanisława Starowieyskiego mniej więcej jest tutaj w tym miejscu, a to jest płyta grobowa Stanisława Starowieyskiego. I teraz jeszcze tutaj tak na zakończenie do tych zdjęć wrócimy, przejdziemy. To są zdjęcia, które przysłał mi pan Andrzej Starowieyski, czyli najmłodszy syn Stanisława, z ceremonii wprowadzenia relikwii trzech polskich męczenników do Bazyliki Świętego Bartłomieja na Zatybrzu, bo Ojciec Święty Jan Paweł drugi tą Tą bazylikę przeznaczył na składanie relikwii męczenników całego Kościoła powszechnego z całego świata. I z Polski pierwsze relikwie, które były złożone w tym kościele, bo widzimy, procesja idzie, to były relikwie Karoliny Kózkówny, ofiary pierwszej wojny światowej, Stanisława Starowieyskiego, ofiary drugiej wojny światowej i księdza Jerzego Popiełuszki, ofiary komunizmu. Całą tą uroczystość to właściwie było z inicjatywy księdza Marka Starowieyskiego, księdza profesora. On patrystykę wykłada. I tutaj tą relikwią, tak jak mówiłam, to był trzeci list od końca Stanisława Starowieyskiego, który niesie jego najmłodszy syn Andrzej Starowieyski. To była uroczystość dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwunastego roku, a pan Andrzej zmarł w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku. Tutaj jest żona pana Andrzeja, tutaj są dzieci ich, Wojciech najmłodszy, Barbara i Teresa, a to jest mąż Teresy, mąż Barbary już nie żyje. Relikwią księdza Jerzego Popiełuszki to kamień, który jemu wieszono u szyi. Karoliny Kózkówny to część kości, która wcześniej była już przekazana, pewnie z uroczystością beatyfikacji. Tu są siostra i brat księdza Jerzego, pan Andrzej Starowieyski, czyli najmłodszy syn Stanisława, a od Karoliny Kózkówny to tylko był ksiądz proboszcz. A w tej uroczystości brał udział kardynał Kazimierz Nycz i kardynał Dziwisz. Można byłoby zapytać, skąd oni czerpali siłę, ci ludzie, do takiej pracy. Bo pan Andrzej mówił mi, że jej żona to była kobieta święta. Nawet mówię, to starajcie się o beatyfikację. Więc z głębokich relacji z Chrystusem. Codzienna wspólna modlitwa z rodziną, a nawet pracownicy, jak chcieli, mogli się włączać. Codzienne czytanie, rozważanie Słowa Bożego. Częsta komunia, częsta spowiedź, codzienna msza święta z komunią świętą. To była ich siła. I pan Andrzej mi mówił na koniec, że <clears throat> jak już tata nie żył, to mama z dziećmi uciekła do Warszawy, bo to było bardzo niebezpieczne. Jak wybuchło Powstanie Warszawskie, wszystkie dzieci wzięły udział w Powstaniu Warszawskim. Nawet jeden z synów zginął w tym Powstaniu Warszawskim.
I y, kiedy powstanie warszawskie upadło, Niemcy aresztowali i matkę, i tą starszą córkę i wywieźli do obozu pracy do Niemiec. Pan Andrzej mówił, że jak mama wróciła, to było strach na nią patrzeć, tak była wychudzona, zęby powypadały, także nie, było przerażające. I oprócz tego poczuła się bardzo źle, poszła do lekarza, lekarz stwierdził, że ma raka gdzieś wewnątrz. I to już tak choroba zaawansowana, że najwyżej trzy miesiące życia. A ona wtedy wpadła na pomysł, myślę, że pod natchnieniem Ducha Świętego, żeby modlić się do męża, żeby uprosił Boga łaskę zdrowia dla niej, bo dzieci jeszcze są małe, jeszcze potrzebują opieki. No i wyzdrowiała i przeżyła trzydzieści lat. I pan Andrzej mówił, że mama przypisywała to wstawiennictwu taty. A nam to mówiła, słuchajcie dzieci, jeśli y, macie jakieś trudności, módlcie się do taty.